Szanowni Państwo, witam po dwutygodniowej przerwie. Dzisiaj nasze jedenaste spotkanie, przedostatnie. Dzisiaj tematyka, która w wielu jednostkach nie występuje, a w wielu jednostkach tworzy masę, masę, naprawdę to masę problemów. Środki trwałe w budowie i zasady ich inwentaryzacji. Przepisy ustawy o rachunkowości wskazują, że środki trwałe w budowie mogą czy powinny być inwentaryzowane na dwa sposoby. Jeżeli to są maszyny i urządzenia, które wchodzą w tych, w skład tych środków trwałych w budowie, to w trakcie, gdy ta budowa trwa, ta inwestycja trwa, będą one spisywane z natury, podobnie jak środki trwałe. Natomiast wszystko inne, co nie jest maszyną i urządzeniem, czyli poniesione koszty, to będzie najczęściej to, co będzie, to, co będzie na koncie zero osiemdziesiąt, będzie inwentaryzowane trzecią metodą, czyli metodą weryfikacji z odpowiednimi dokumentami. A zatem my na saldzie konta zero osiemdziesiąt musimy wyodrębnić, która, które składniki będą zaklasyfikowane do grupy pierwszej, czyli maszyn i urządzeń, i te z spisami z natury, a to, co nie będzie się mieściło w grupie pierwszej, będzie automatycznie znajdowało się w grupie, w grupie trzeciej, czyli metodą weryfikacji. Jeżeli chodzi o maszyny i urządzenia, jeżeli u Państwa będą występowały, no to stosujemy tutaj terminy, które wskazuje, wskazuje ustawa o rachunkowości w ustępie trzecim, a zatem generalnie trzy miesiące przed końcem roku i zakończenie piętnaście dni po piętnastego dnia, nie później niż piętnastego dnia następnego roku, a gdyby taka, takie maszyny i urządzenia znajdowały się na terenie strzeżonym, to możemy trzecie z tych uproszczeń zastosować, czyli zrobić inwentaryzację spisem z natury raz w ciągu czterech, czterech lat. Tyle mówi przepis, takie rozwiązania daje, daje nam, daje nam regulacja, czyli, czyli możemy rzeczywiście tak jakby robić to w innych terminach niż trzydziestego pierwszego grudnia, tak jak inne składniki, inne środki trwałe, te uproszczenia dla środków trwałych w budowie mogą się odbyć. Natomiast jeżeli chodzi o metodę weryfikacji, to tu się posłużę wyjaśnieniem Ministerstwa Finansów z dwa tysiące dwudziestego roku, który jednoznacznie wskazał, że weryfikacja musi czy powinna się odbywać na koniec roku, czyli według stanu na trzydziestego pierwszego grudnia, w domyśle corocznie, a zatem weryfikację konta zero osiemdziesiąt powinniśmy przeprowadzać corocznie według stanu na trzydziestego pierwszego grudnia. Wiem, że w tej kwestii są zdania podzielone.
i niektórzy z Państwa wnioskują, czy uważają, że, że można by to robić między innymi w innych okresach niż trzydziestego pierwszego grudnia, można by to było robić na przykład raz na cztery lata. No ale jak dojdziemy do aspektu tego, czy do celowości danej pracy, no to dojdziemy do wniosku, że dokonywanie inwentaryzacji konta zero osiemdziesiąt w innym dniu niż trzydziestego pierwszego grudnia nie ma sensu. Tak, bo my te uzgodnienia robimy po części po to, żeby, żeby w sposób prawidłowy wykazać wielkości w bilansie i dlatego powinniśmy je przeprowadzać trzydziestego pierwszego grudnia i dlatego powinniśmy je przeprowadzać corocznie, co zresztą wskazuje, wskazuje Ministerstwo Finansów. I jeszcze jedna kwestia, która no, może tworzyć istotne problemy podczas inwentaryzacji, to to, że no, zdarza się bardzo dużo wystąpień pokontrolnych, gdzie wskazywane jest zbyt późne przyjęcie inwestycji, zakończonych inwestycji na środki trwałe. Jeżeli by się okazało, że inwestycja została zakończona w starym roku, a przyjęta dopiero w nowym roku, no to niestety to wygeneruje błędy podczas inwentaryzacji. Mówiąc wprost, zamiast spisać środki trwałe, dokonacie Państwo weryfikacji konta zero osiemdziesiąt, a tego zero osiemdziesiąt już nie powinno być, a zatem kontrolujący wskaże tutaj nieprawidłowość. I na to zwracam szczególną uwagę, żebyście Państwo pilnowali terminów zakończenia inwestycji, tego, czy konto zero osiemdziesiąt powinno być rozliczone, bo to ma też istotny wpływ na to, jaką metodą dany składnik będzie inwentaryzowany. Szanowni Państwo, pod tym wideo znajdziecie Państwo linki do tych, do tych prezentowanych przeze mnie teraz dla Państwa informacji, także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień. To będzie nasze ostatnie spotkanie. Dziękuję bardzo.